Już dzisiaj zaczyna się adwent i grudzień i w tym wypadku postanowiłem zorganizować serię, stworzyć z okazji taki ala kalendarz adwentowy na moim kanale. Będzie on się opierał na kilku takich, <clears throat> jakby to można powiedzieć, podseriach, ale o tym dowiecie się w trakcie, ponieważ składa się, mogę tylko zdradzić, że składa się on z 6 podserii. Pierwsza, no to pewnie mogliście już i tak zauważyć to na Instagramie, gdy udostępniałem miniaturkę serii. Wielka Rafa Koralowa, czyli cud natury, który może zniknąć. Czy wiedziałeś o tym, że największa rafa koralowa na świecie może zniknąć w ciągu kilku dekad? Gdzie tak de facto w ogóle znajduje się ta wielka rafa koralowa? Jak dobrze wiemy, rafy koralowe są rozsiane naprawdę wszędzie, czy to przy Egipcie, czy to właśnie przy Australii. A gdzie to jest? To jest wschodnie wybrzeże Australii, długość ponad 2 i prawie pół tysiąca kilometrów. A problemem takim głównym są zmiany klimatu i podnoszenie się temperatur wód powodujące blaknięcie koralowców nawet o dziesiętne części stopnia Celsjusza. Nie mówiąc już o tym, jak się dzieje, kiedy o 1 stopień się zwiększa. Wielka Rafa Koralowa to dom dla 1500 gatunków ryb i setek gatunków koralowców. Jeśli chcesz wesprzeć pomoc rafy koralowej, załączam link do zbiórki w komentarzach. A odwiedzenie tego miejsca może być na pewno wyjątkowym doświadczeniem, zanim będzie za późno. Ja osobiście jeszcze nie byłem tam, ale na pewno to jest jeden z moich marzeń, bo takim głównym to jest na pewno zwiedzenie całego świata. Dajcie znać w komentarzach, czy według Was, <clears throat> ile jeszcze według Was będzie tak kolorowa ta rafa koralowa i czy będzie kolejny czynnik, który niestety, ale spowoduje szybsze blaknięcie jej.